Samolot przewożący 275 pasażerów miał się rozbić i wszyscy na pokładzie wiedzieli, że nie ma już nadziei. Wtedy mała pięcioletnia dziewczynka zrobiła coś, co zszokowało wszystkich. Gdy samolot leciał przez rozległe niebo, żaden z 275 pasażerów nie wiedział, że ich podróż wkrótce przybierze przerażający obrót. Pasażerowie właśnie wygodnie rozłożyli się w samolocie, gdy nagle spokojne powietrze zostało zburzone przez głośny huk. Pogoda niespodziewanie się zmieniła, a samolot został złapany przez okrutną burzę. Pasażerowie kurczowo trzymali się swoich foteli, próbując zrozumieć, co się dzieje i biorąc głębokie oddechy. Piloci próbowali uspokoić przerażonych pasażerów, ale to nie działało. Krzyki odbijały się echem w kabinie, gdy samolot zaczął się trząść w powietrzu. Jednak pośród tego chaosu mała postać zachowała niezwykły spokój. Mia, zaledwie pięcioletnia dziewczynka, siedziała na środku samolotu obok swojej matki. Jednak jej oczy były raczej szeroko otwarte z ciekawości niż strachu. Choć była mała, fascynowały ją samoloty, skomplikowane mechanizmy i ich zdolność do szybowania w przestworzach. Jej miłość do samolotów chroniła ją przed paniką, która ogarnęła otaczających ją dorosłych. Ale było coraz gorzej. Gdy samolot przemieszczał się przez burzę, w jego ogon uderzył piorun. Spowodowało to potężny wstrząs elektryczności przez metalową ramę samolotu. Pasażerowie sapali ze strachu, ale Mia patrzyła z podziwem, jak światła samolotu migotały. Pomimo panującego wokół chaosu, Mia zachowała spokój. Patrzyła, jak stewardzi biegają po kabinie, próbując pocieszyć przerażonych pasażerów. Biorąc pod uwagę chaos panujący w samolocie, trudno było uwierzyć, że wszystko zaczęło się bardzo zwyczajnie. Tego pamiętnego piątkowego poranka Mia i jej matka, Stacy, wsiadły na pokład samolotu na lotnisku Boise w Idaho. Matka i córka leciały do Cleveland w stanie Ohio, aby odwiedzić Jacka, ojca Mii, którego nie widziała od 10 miesięcy. Mia była już podekscytowana spotkaniem z ojcem i jej starszymi przyrodnimi braćmi. Pomimo dużej odległości, pisali do niej listy co tydzień. W ciągu ostatnich miesięcy wiele się zmieniło, a jej bracia dostali nawet nowego psa, Golden Retrievera o imieniu Buddy. Mia widziała zdjęcia tego uroczego zwierzaka i pięcioletnia dziewczynka nie mogła się doczekać, aby go poznać i się z nim pobawić. Matka Mii, Stacy, wyszła za mąż za Jacka, rozwodnika, który miał dwóch synów z poprzedniego małżeństwa. Mia przyszła na świat, a dziewczynka bardzo zżyła się ze swoimi starszymi przyrodnimi braćmi. Ale małżeństwo zaczęło mieć problemy i wkrótce Stacy i Jack zostali rozdzieleni. Stacy zabrała Mię i przeniosła się do Idaho do pracy, podczas gdy ojciec Mii pozostał w Cleveland ze swoimi synami. Mia bardzo tęskniła za ojcem i jego przyrodnimi braćmi i marzyła o tym, by znów móc mieszkać razem.
Kiedy więc Stacy powiedziała jej, że odwiedzą Cleveland na święto Dziękczynienia, Mia była bardzo podekscytowana. Zaznaczyła ten dzień w kalendarzu i wyczekiwała go tygodniami. Tak bardzo tęskniła za rodziną i nie mogła się doczekać, aby nadrobić zaległości we wszystkim, co robili. Jej życzeniem było, aby jej matka przeniosła się na stałe do Cleveland, aby wszyscy znów mogli być razem. To podekscytowanie było wciąż silne, gdy wchodziła na pokład samolotu. W przeciwieństwie do starszych pasażerów, którzy byli bardziej zainteresowani znalezieniem swoich miejsc, oczy Mii były szeroko otwarte ze zdumienia, gdy podziwiała skomplikowane szczegóły samolotu. Fascynowały ją rzędy siedzeń, schowki nad głową i tablica przyrządów. Ale podobnie jak inni pasażerowie, Mia i Stacy nigdy nie wiedziały, że ich podróż przybierze nieoczekiwany obrót, który sprawi, że Mia zrobi coś niezwykle szokującego. Gdy samolot wystartował, Mia nie mogła powstrzymać się od jeszcze większego podekscytowania. Uwielbiała latać i uważała za fascynujące obserwowanie, jak świat kurczy się pod nią, gdy samolot wznosił się w chmurach. Nie mogła się doczekać, aż opowie swoim przyrodnim braciom o swoim locie. Nie mogła się też doczekać, by pokazać im swoją książkę o silnikach lotniczych. Czytała ją przez cały tydzień, przygotowując się do podróży. Była bardzo ciekawską i ambitną pięciolatką. Z drugiej strony Stacy czuła się trochę zdenerwowana. Ostatnio wiele przeszła i wciąż próbowała dostosować się do nowego życia jako samotna matka. Wiedziała jednak, że ta podróż wiele znaczy dla Mii i była zdeterminowana, aby uczynić ją pozytywnym doświadczeniem dla nich obu. Gdy samolot osiągnął wysokość przelotową, Mia zaczęła się relaksować. Usiadła przy oknie, obserwując przepływające chmury i marząc o swoim krótkim pobycie w Cleveland. Wyobrażała sobie siebie biegającą po podwórku z Buddym, bawiącą się z przyrodnimi braćmi i spędzającą czas z ojcem. Nie mogła się doczekać, aby spędzić z nimi czas. Żałowała tylko, że nie może zostać na zawsze. Samolot wzbił się w niebo, pozostawiając za sobą znajome krajobrazy Idaho i niosąc Mię ku nowym przygodom, które czekały na nią w Cleveland. Gdy chmury stały się ciemne, wyobraźnia Mii wzięła górę. Wyobraziła sobie siebie pilotującą samolot, swoje małe dłonie fachowo manewrujące chmurami i prowadzące maszynę przez rozległe niebo. Mia tak zatraciła się w myślach o samolotach, że nawet nie zauważyła, kiedy samolot zaczął się trząść. Samolot podskakiwał i kołysał się, sprawiając, że pasażerowie wyskakiwali z foteli, ale Mia nawet nie mrugnęła. Była zbyt rozproszona przez swoją ciekawość, by się przestraszyć. Turbulencje nasiliły się, a samolot zadrżał gwałtownie, wysyłając falę niepokoju przez kabinę. Stacy martwiła się i wyciągnęła rękę, by przytulić córkę. Mia była teraz świadoma drgań samolotu, ale bardziej ją to ciekawiło niż martwiło.
Piloci próbowali nawiązać łączność radiową z wieżą kontaktową, ale sygnał był zagłuszany. Główny pilot zwrócił się więc do pasażerów. Wyjaśnił im, że samolot został trafiony piorunem, a kilka systemów ledwo działało. Pilot poradził pasażerom, aby zachowali spokój. Jednak słowa pilota nikogo nie uspokoiły. Samolot zaczął się trząść jeszcze gwałtowniej, a matka Mi chwyciła się mocno za ramię, jej twarz zbladła ze strachu. Turbulencje trwały przez wiele godzin, a pasażerowie byli coraz bardziej spanikowani. Niektórzy z nich zaczęli krzyczeć i płakać, podczas gdy inni modlili się o swoje życie. Światła samolotu prawie zgasły, ale Mia zachowała spokój. Rozglądała się dookoła, obserwując stewardessy, które przemieszczały się po kabinie, próbując uspokoić pasażerów. Nagle pasażer siedzący przed nią zaczął panikować, krzycząc na całe gardło. Jego krzyki odbijały się echem w kabinie jak krzyki uwięzionego zwierzęcia. Spanikował, jego oczy rozszerzyły się z przerażenia, a w głosie słychać było rozpaczliwe błaganie o pomoc. Pozostali pasażerowie patrzyli na niego z mieszaniną litości i strachu, ale nikt nie odważył się do niego podejść. Był tak wzburzony, że przeszkadzał innym pasażerom i utrudniał stewardessom wykonywanie ich pracy. Mia, której serce waliło z niepokoju, wiedziała, że musi coś zrobić. Ignorując protesty matki, pięciolatka odpięła pas bezpieczeństwa i wstała. Nawet gdy samolot trząsł się w powietrzu, delikatnie podeszła do spanikowanego pasażera. Gdy zbliżył się do nich, widziała, jak drżą mu ręce, a pot spływa mu po twarzy. Małym, współczującym głosem Mia powiedziała spanikowanemu mężczyźnie, by zachował spokój, bo wszystko będzie dobrze. Ale mężczyzna spojrzał na nią z góry i krzyczał głośno, że wszyscy umrą. Mała dziewczynka wzięła go delikatnie za rękę i powiedziała mu, że będą bezpieczni. Personel pokładowy i piloci robili wszystko, co w ich mocy, aby zapewnić wszystkim bezpieczeństwo. Mężczyzna patrzył na mnie przez chwilę. Jego oczy wypełniała mieszanka niedowierzania i nadziei. Nigdy nie widział takiej odwagi u tak małej osoby i przez chwilę jego obawy zdawały się znikać. Gdy delikatnie położyła dłoń na jego ramieniu, poczuł, jak ogarnia go nagły spokój. Drżenie jego dłoni ustało, a oddech zwolnił. Spojrzał w dół na Mię, jej małą twarz wypełnioną współczuciem i poczuł przypływ wdzięczności. Wziął głęboki oddech i skinął głową. Był teraz spokojny. Mężczyzna uśmiechnął się do Mi i podziękował jej za pomoc. Mia uśmiechnęła się, a jej serce wypełniło poczucie spełnienia. Pomogła komuś w potrzebie i poczuła dumę z siebie. Wróciła na swoje miejsce i zapięła pas. Stacy spojrzała na córkę z całkowitym zaskoczeniem.
Nie wiedziała, że Mia posiada taką mądrość. Ale sytuacja stawała się coraz bardziej skomplikowana i Stacy zaczęła się zastanawiać, czy którakolwiek z nich wyjdzie z tego żywa. Gdy samolot kontynuował swój niebezpieczny lot, piloci desperacko walczyli o utrzymanie kontroli nad maszyną. Burza była nieustępliwa, a jej furia uderzała w samolot jak bezlitosny olbrzym. Samolot tracił już wysokość i groziło mu rozbicie. W zamieszaniu piloci usłyszeli przeszywający alarm w samolocie. W podworzu samolotu wykryto krytyczną usterkę. Piloci planowali przymusowe lądowanie. Jednak z powodu usterki podwozia byłoby to niemożliwe. Piloci wiedzieli, że muszą podjąć natychmiastowe działania, aby naprawić podwozie. W przeciwnym razie wszyscy na pokładzie zginą. Pojawił się jednak duży problem. Jedynym sposobem na naprawienie usterki było włączenie mechanizmu awaryjnego w celu ręcznego rozłożenia podwozia. Problem polegał na tym, że mechanizm ten znajdował się w wąskim schowku za kokpitem. Piloci nie mogli się do niego dostać, ponieważ drzwi kokpitu samolotu były zablokowane. Jedynym sposobem na dostanie się do niego był wąski otwór wewnątrz kabiny poza kokpitem. Gdy piloci ogłosili awarię mechaniczną, pasażerów ogarnęła nowa fala paniki. Gdy uświadomili sobie swoją trudną sytuację, pasażerowie wymienili zaniepokojone spojrzenia, a ich twarze zbladły ze strachu. Hostessy lotnicze drżącym głosem starały się zachować spokój, ale ich słowa niewiele pomogły stłumić rosnącą falę niepokoju. Gdy samolot spadał w kierunku ziemi, piloci desperacko walczyli o odzyskanie nad nim kontroli. Właśnie wtedy mały głos przebił się przez cały hałas i zamieszanie. To była Mia. Jej oczy błyszczały nowym poczuciem celu. Jej głos był spokojny, mimo że wokół panowało niebezpieczeństwo. Zawołała hostessy i powiedziała im, że usłyszała alarm ostrzegawczy. Nagły dźwięk oznaczał, że coś jest nie tak z podwoziem samolotu, a ona wiedziała, że może pomóc. Hostessy nie miały pojęcia, jak rozwiązać tę sytuację ani jak uratować życie pasażerów powierzonych ich opiece. Ale Mia ze swoją drobną posturą i niezachwianą odwagą widziała sposób. Wiedziała, że musi coś zrobić i wiedziała, że jest jedyną osobą, która może to zrobić. Była mała i zwinna i mogła przecisnąć się przez wąski otwór do przedziału za kokpitem, gdzie znajdował się wyłącznik awaryjny. Gdy samolot zakołysał się jak zabawka w wannie, Mia odpięła pasy i wstała. Spojrzała na matkę, która płakała i szeptała modlitwy.
Mia uśmiechnęła się do matki, po czym ruszyła przez kabinę. Poruszała się z cichą determinacją, która przeczyła jej wiekowi. Pasażerowie patrzyli na nią z szeroko otwartymi oczami pełnymi ciekawości i nadziei. Nigdy nie widzieli takiej odwagi u tak małej osoby. Mia dotarła do drzwi kokpitu i wyjrzała przez małe okienko. Widziała pilotów walczących o kontrolę nad spadającym samolotem i wiedziała, że musi działać szybko. Jedna z hostess przekazała jej instrukcję. Mia musiała dostać się do wąskiego przedziału i włączyć mechanizm awaryjny, aby samolot mógł wylądować. Mała dziewczynka słuchała uważnie i rozumiała każde słowo. Jej miłość do samolotów zaczęła się teraz sprawdzać. Mia wzięła głęboki oddech i przecisnęła się przez wąski otwór. Jej małe ciało wiło się w ciasnej przestrzeni. Wnętrze przedziału było ciemne i ciasne, a powietrze wypełniał zapach dymu. Mia rozejrzała się dookoła, dostrzegając plątaninę przewodów i paneli. Zauważyła wyłącznik awaryjny, którego czerwone światło jarzyło się złowieszczo, i wiedziała, że musi działać szybko. Piloci i pasażerowie wiedzieli, że czas ucieka, a samolot zmierza ku bezlitosnemu losowi. Ale Mia, z sercem walącym w piersi, skupiła się na zadaniu. Lekko drżącymi dłońmi dziewczynka sięgnęła do przełącznika. Wzięła głęboki oddech i obróciła mechanizm, przełącznik zatrzasnął się na swoim miejscu. Mia odetchnęła z ulgą, gdy podworze rozłożyło się w samą porę, by bezpiecznie wylądować. Ale to nie było wszystko. Dym z tlącego się przewodu wypełnił przedział i przedostał się do kokpitu. Gdyby dym wypełnił kokpit, piloci udusiliby się, a samolot i tak by się rozbił. Z głębokim oddechem Mia wyciągnęła rękę i chwyciła przewód, a jej małe dłonie lekko zadrżały. Przewód był gorący i iskrzył niebezpiecznie blisko przewodu paliwowego, grożąc katastrofalną eksplozją. Wtedy zrobiła coś bardzo szokującego. Pięcioletnie dziecko ostrożnie manipulowało przewodem, kierując go z dala od przewodu paliwowego w stronę pobliskiego wyłącznika automatycznego. Robiła to powoli i celowo, jakby była doświadczonym mechanikiem. Dym w kokpicie gęstniał, a zapach palącego się przewodu wypełniał powietrze. Ale Mia nie pozwoliła, by ją to rozproszyło. W końcu, z satysfakcjonującym kliknięciem, wyłącznik automatyczny zadziałał, odcinając zasilanie przewodu i gasząc iskry. Drzwi kokpitu otworzyły się i Mia obserwowała, jak dym zaczyna się rozwiewać. Udało jej się. Uratowała samolot. Piloci, którzy byli zbyt skupieni na odzyskaniu kontroli nad samolotem, by zauważyć dym, w końcu odwrócili się, by zobaczyć, co się dzieje. Byli oszołomieni, widząc stojącą tam małą dziewczynkę, jej drobną sylwetkę pokrytą sadzą, ale jej oczy błyszczały triumfem. Piloci byli zszokowani, widząc, że ich życie zostało uratowane przez pięcioletnią dziewczynkę. Podbiegli jednak do niej z twarzami pełnymi wdzięczności. Podziękowali jej obficie, ale Mia uśmiechnęła się nieśmiało. Dla niej właśnie postąpiła właściwie. Gdy Mia wróciła do kabiny, pasażerowie zaczęli bić brawo, a ich okrzyki roznosiły się echem po całym samolocie. Byli świadkami cudu i wiedzieli, że zawdzięczają swoje życie odwadze i szybkiemu myśleniu małej dziewczynki. Mia uśmiechnęła się, czując poczucie spełnienia, którego nigdy wcześniej nie czuła. Stawiła czoła swoim lękom i pomogła uratować życie wszystkich na pokładzie. Mia wyjrzała przez okno i obserwowała światła Cleveland. W końcu wracała do domu i nie mogła się doczekać, kiedy zobaczy swojego ojca i przyrodnich braci. Wiedziała, że będą z niej dumni i nie mogła się doczekać, by opowiedzieć im o swojej przygodzie. Gdy samolot wylądował na trasie w jedną stronę, w kabinie rozległo się zbiorowe westchnienie ulgi. Ich twarze były przepełnione wdzięcznością dla małej dziewczynki, która uratowała im życie. Pasażerowie zebrali się wokół niej, a ich twarze były pełne podziwu i zachwytu. Dziękowali jej za odwagę, szybkie myślenie i niezachwianą odwagę. Właśnie przeżyli przerażającą próbę i wiedzieli, że to jej powinni dziękować. Mia, upokorzona ich pochwałami, po prostu uśmiechnęła się i powiedziała: cieszę się, że mogłam pomóc. Gdy ostatni pasażerowie wysiedli z samolotu, jeden z nich, wysoki, dystyngowany mężczyzna, podszedł do Mii i jej matki. Przedstawił się jako JWMC Dowell, dyrektor generalny dużej firmy konsultingowej w Cleveland. Był świadkiem odwagi Mii, która uspokoiła jego spanikowanego brata i uratowała wszystkim życie. Uścisnął jej dłoń i podziękował za odwagę i szybkie myślenie. Prezes jednak nie skończył. Odwrócił się do matki Mii, jego oczy błyszczały z nutą złośliwości. Podsłuchali, jak Mia i jej matka rozmawiały o planach powrotu do Idaho. Po podróży samolotem matka Mii miała tam dobrą pracę. Ale Mia chciałaby zostać z ojcem i przyrodnimi braćmi, którzy mieszkali w Cleveland. Zaproponował jej więc pracę w swojej firmie w Cleveland. Było to znacznie większe stanowisko, na którym zarabiałaby znacznie więcej niż w Idaho. Oczy Stacy rozszerzyły się ze zdziwienia. Nigdy nie rozważała możliwości powrotu do Cleveland, ale nie mogła zaprzeczyć, że oferta prezesa była kusząca. Spojrzała na Mię, która promieniała z podekscytowania. To była okazja, na którą czekały. Stacy zwróciła się do prezesa i zgodziła się na jego ofertę. Była wdzięczna za tę szansę.
Joe uśmiechnął się, zadowolony z jej decyzji. Cieszył się, że uszczęśliwił Mię. Mia skakała z radości. W końcu miała zamieszkać w Cleveland ze swoim ojcem i przyrodnimi braćmi. Gdy matka i córka wyszły z samolotu, odwróciły się, by spojrzeć na prezesa. Dał im kciuka w górę i obie się uśmiechnęły. Stacy była dumna ze swojej córki. Wiedziała, że nie tylko przetrwały przerażającą próbę, ale także znalazły nowe możliwości. Serce Mii było przepełnione radością. Co sądzisz o tej historii? Czy znasz kogoś tak odważnego jak dziewczynka z tej historii? Daj nam znać w komentarzach. Uwielbiamy podnoszące na duchu historie. Dzięki za oglądanie.